This dance originates from 17th century. Also our costumes are from 17th century from nobility. You can see this one type of costume. This is this costume of nobility. The other costumes we perform originates from 19th century, from the period of Principality of Warsaw. Music, let us begin. Two most important things about this dance are wide smile and posture, reflecting pride. We are making circle. After we will show you basic steps, which are adjusted to the triple method, we will also ask you, the audience, to join us. Men, first pair on the right side, second on the left. And so on. Now we will make the line combined two pairs. So we'll dance in four.
Przyszłą sobotę.
Sobotę?
Niedzielę 12.
Ktoś nagrywa.
Last figure will create one line.
Now we will start, and men will thank women for a dance. Music start. Now it is time to dance the dressers.
Bardzo dobrze gram na pianinie. Lata praktyki. Piotruś, chodź, zagramy na pianinie.
Now we'll create a tunnel
Dobra.
from the right.
Znajdujemy się, jak Państwo wiedzą, na Fryderyku Chopinie. Jest to jeden z najmłodszych polskich żaglowców. W Polsce mamy około 6 żaglowców. I czemu jesteśmy tutaj? Jak Państwo wiedzą, Chopin 200 lat temu się urodził i Polska Organizacja Turystyczna we współpracy z Unią Europejską organizuje akcję promocyjną Polski i akcję promocyjną Fryderyka Chopina, żeby ludzie na całym świecie dowiedzieli się, żeby skojarzyli jakby Chopina z Polską, bo ludzie o Chopinie mają bardzo dobre zdanie. Trzech oficerów, jeden kapitan, zastępca kapitana i kilku instruktorów. Po to taki szkielet jest, że my, czyli osoby, które pierwszy raz płyną, studenci, żeby mogli, jeżeli będą duże fale, wiatry, wszyscy się pożygają, to żebyśmy dali sobie, żeby instruktorzy wzięli liny i dali radę. Może każdy z nas musi wchodzić na samą górę, na Trumsreję. To wcale nie jest strasznie.
Jak to jest u góry?
No i jak stoimy w porcie bez wiatru, bez fali, to nie ma problemu. Jeżeli
Cztery szklanki.
No jak wrażenia ze zwiedzania Fryderyka Chopina?
Powinny być cztery szklanki. No to jak Chopin, to jak Chopin. Dobry i czysty. <laughs> Nie, Piotrusiu, bo niech sobie. Bardzo fajnie. Chciałabym, żeby się Patrycja zainteresowała, bo gdybym ja mogła, to jeszcze bym chciała na takiej szkole morskiej być, bo pod żaglami, bo to super, super pamiątka i
No jest to ciekawa sprawa być na statku polskim w samym sercu Londynu koło Tower Bridge.
doświadczenie. Szkoda, żeśmy ich w Szwecji nie zastali. <laughs> Ale bardzo fajne. Szkoda, że do góry nie można wejść.
No.
A może można?
Ej, wy serio chcecie jakieś jeszcze ulotki dodatkowe? Bo to jest na masa, to nie możecie po prostu innych rozdawać.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, coś wspaniałego. Dziękuję.
Dziękuję.
Fajne. Kajuty są trzyosobowe, czasem 9. To więc Patrycja, proszę cię. Błagam cię. Spróbuj, zainteresuj. Super, ja bym bardzo chciała. I po co na mnie czekasz? Po co na mnie czekasz? Chciałam się schować i już zostać, a ty czekasz i czekasz na mnie. Patrycja, super. Super, że tak się Polska promuje. Ups. Au, au. Daj pociągnie. Pociągnij.
No nie, nie, bo
Dobrze. Tu. No. Tu troszeczkę, tak? A tu jest taki biały.
O 11 ma być bicie.
Co ma być?
O 11 ma być bicie.
O jak?
A kiedy? W który dzień?
W niedzielę.
A, w niedzielę.
Tak.
Adaś, uważaj. Tylko nie pomaluj nikogo.
A ty pomaluj.
A ja zrobię...
Chodź.
Zrobię takie...
<laughs> Że pełna kontrola jest nad kolorami. <laughs>
A to mało takie trzy fortepiany, by się więcej przydało.
No nie, no więcej jest fortepianów, jest w sumie chyba 8, 9.
Aha.
Wczoraj 2 zrobiliśmy, w piątek 2.
I co później z nimi będzie?
Na aukcję idą.
Na aukcję, super.
Na aukcję, no.
No fajne, no.
W sumie jest chyba 77.
I to jest numer 3.
No nie, to jest już więcej niż numer.
Tak?
To jest numer pewnie 71 na przykład.
Super.
A nie tak dużo, nie tak dużo.
Wow, Adaś, Adaś, za dużo wziąłeś.